Witajcie! Przed chwilą dowiedzieliśmy się, jaki będzie pierwszy mob, na którego będzie można oddać swój głos już 16 października. Kolejne dwa będą ujawnione jutro i pojutrze. Jeśli dla Ciebie to nie problem, zostaw łapkę w górę i komentarz z opinią o mobie, by YouTube poinformował o tym filmie jak najwięcej osób, które będą mogły oddać swój głos. Zatem pierwszą propozycją moba jest GLARE, czyli najprawdopodobniej po polsku BLASK. Jest on nie tylko bardzo słodki, ale również bardzo pomocny. Nie znosi ciemności i ucieka w stronę światła. Tutaj ujawnia się jego użyteczność, gdyż w ten sposób pokaże nam obszary, gdzie mogą pojawiać się wrogie moby, a to może być bardzo pomocne w nowym Minecrafcie, gdzie zostanie zaimplementowany nowy system spawnu mobów. Przypomnę, że potwory pojawiają się tylko wtedy, gdy jest całkowita ciemność, a nie jak wcześniej od 7 poziomu światła. Kiedy BLASK znajdzie się w miejscu, które jest tak ciemne, że mogą pojawić się potwory, zacznie syczeć. Możemy go również zabrać ze sobą, co będzie bardzo przydatne. Zapewne zwróciliście uwagę na pszczelą zbroję. Obawiam się, że jej obecność nic nie zwiastuje i nie będzie częścią nowego Minecrafta, chociaż nie ukrywam, fajnie jakbym się mylił. Co sądzicie o tej propozycji? Z pewnością będzie bardzo użyteczny w grze. Jeśli będziesz chciał, by BLASK pojawił się jako część jednej z nowych aktualizacji, zagłosuj na niego już podczas Mineconu, którego polską retransmisję poprowadzę wraz z Grafem. Ta odbędzie się na tym kanale i szczegółowo poinstruuję Was, jak głosować. Tak jak poprzednio odbędzie się to na Twitterze, więc polecam do tego czasu założyć tam konto, by móc oddać swój głos. Dzięki Wam piękne za obejrzenie i do zobaczenia jutro, gdy przedstawię Wam drugą propozycję moba. Cześć!